Wspomnień mam, nie puszczę z rąk.
Jedziesz, ziomuś.
Nie ma cię ze mną już i trudno jakoś tak. Zabrał mi ciebie świat, a ja czekam, aż przyjdziesz tu. Zobaczę twoją twarz. Ukoisz ból, co w sercu mam. Tu, tararau, tum, tararau, tum, tararau, tarare. Jak mam pozbierać siebie na nowo, myślami błądzę, nie jestem sobą. Czuję twój zapach, czuję cię obok.
No.
Ej, razem! Jak mam pozbierać